Stało się! Telewizja Polska zdradziła, kogo fani programu „Rolnik szuka żony” zobaczą w jedenastym sezonie. Choć jeszcze trochę musimy poczekać, zanim obejrzymy pierwsze odcinki, w sieci już rozpętała się burza. Widzowie nie kryją rozczarowania. Co ich tak wzburzyło? Zobacz! Nowy jedenasty sezon, Rolnik szuka żony jedenaście. Wielkimi krokami zbliża się nowa, jedenasta już edycja programu „Rolnik szuka żony”. Choć na start sezonu będziemy musieli jeszcze poczekać, to inaczej sprawa się ma stawa. Zerowym odcinkiem, który zostanie wyemitowany już w niedzielę, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godz. dwudziesta pierwsza dwadzieścia na antenie T V P jeden. Produkcja zdradziła już również, kto dostał szansę na znalezienie swojej drugiej połówki okiem Marty Manowskiej. Kogo zobaczymy w jedenastej edycji „Rolnik szuka żony”? W tym epizodzie poznamy dziewiątkę rolników i rolniczek, którzy będą się starać o to, by znaleźć się w programie. To bowiem nie do końca jest od nich zależne, szanse mają tylko ci, którzy otrzymają najwięcej listów. Po raz pierwszy w historii w zerowym odcinku Rolnika poznamy również aż trzy panie, kogo zobaczymy w jedenaście edycji Rolnik szuka żony. W tym epizodzie poznamy dziewiątkę rolników i rolniczek, którzy będą się starać o to, by znaleźć się w programie. To bowiem nie do końca jest od nich zależne, szanse mają tylko ci, którzy otrzymają najwięcej listów. Po raz pierwszy w historii w zerowym odcinku Rolnika poznamy również aż trzy panie. Fani miażdżą program T V P Rolnik szuka żony. W chwili, gdy ruszyła machina promocyjna show, uruchomili się również internauci. Wielu nie kryje ekscytacji i chciałaby już móc oglądać nowe odcinki, pisownia oryginalna.
Nie wszyscy są jednak tak entuzjastycznie nastawieni. Nie brakuje również ostrej krytyki. Co sądzą widzowie na temat jedenastej edycji odsłony randkowego show Telewizji Polskiej? Ich opinie nie pozostawiają żadnych złudzeń, pisownia oryginalna.